Cześć kochani. Chciałbym dzisiaj porozmawiać z wami chwilkę na temat tego, że Bóg nie jest legalistą. Bóg nie jest księgowym, ale w Jezusie Chrystusie, w swoim Synu, który jest doskonałym odbiciem Jego istoty, Bóg pokazał nam, ludziom, jaki On jest naprawdę i jakiego przymierza On chce. I jest to przymierze nie oparte na naszych zasługach i naszej wierności rozumianej po ludzku, ale jest to przymierze oparte na Jego wierności i dlatego, jeśli my na Nim polegamy, Bóg uznaje to, że my wchodzimy w to przymierze. Dlatego, że polegając na wierności Boga i tym, że Bóg jest wierny w tym, że nas zbawił w Chrystusie na krzyżu, że nas pojednał ze sobą, czyli nie siebie z nami, jakoby to On wymagał tej ofiary Chrystusa, ale to my jej potrzebowaliśmy, żeby wejść w świadomość, wejść w tożsamość bycia synem. I ponieważ my polegamy na wierności, którą Bóg ma względem nas, że obiecał, że zbawi nas w Chrystusie i to uczynił, przez to nasze serce staje się obrzezane. I nie jest to już obrzezanie zewnętrzne, bo Bogu nigdy nie chodziło o zewnętrzne rytuały, ale jest to coś wewnętrznego, jest to obrzezanie wewnętrzne, obrzezanie serca, które polega na tym, że nie opieramy się w naszej relacji z Bogiem i z ludźmi na naszych osiągnięciach, a jedynie na wierności Boga, który zbawił nas, żeby pokazać naszą niemoc oraz Jego wszechmoc w zbawieniu nas. W zbawieniu nas od umysłu, który działał w synach buntu, jak to pisał Paweł, uwolnienie nas od mentalności Adama, niewolnika, który nie potrafił wejść w synostwo, który zaczął zjadać owoce z drzewa poznania dobra i zła. I to drzewo poznania dobra i zła na kartach Pisma Świętego jest nazwane prawem mojżeszowym. To jest prawo, które Bóg nadał Mojżeszowi, aby przekazał ludowi, który nie chciał przyjąć zbawienia z łaski, który nie chciał przyjąć miłosiernego ratunku ze strony Boga, ale lud ten cały czas szemrał przeciwko Bogu na pustyni i stąd ta 40-letnia wędrówka, mimo że byli już wykupieni, mimo że spożyli baranka paschalnego, przeszli przez morze z suchą stopą, to jednak cały czas trwali w niewierze i z powodu tej niewiary ich podróż zajęła 40 lat. Był to też okres Bożej cierpliwości, dlatego że Bóg chciał pokazać im, że jest cierpliwy wobec ich zbuntowanych serc. I ta historia tej 40-letniej wędrówki, gdzie Izrael pokazywał właśnie tą legalistyczną stronę i legalistyczną świadomość, Bóg ze swojej strony pokazywał miłosierdzie i łaskę, ale oni nie potrafili tego przyjąć. Dlatego ich doświadczenia nie odzwierciedlały w pełni tego, co my dzisiaj mamy w Panu Jezusie Chrystusie. I czytając Księgę Wyjścia, Księgę Liczb, Księgę Kapłańską, Księgę Powtórzonego Prawa, możemy dojść do wniosku, że ten Bóg był bardzo surowy. Mimo tego, że oświadczył, że poznają mój gniew i zesłał na nich przepiórki. Jedli tak, że aż brzuchy ich bolały, gdy szli przez pustynię. Czyli Bóg dawał im wodę ze skały, dawał im mannę, ale oni nie byli gotowi przyjąć tak naprawdę tej rzeczywistości, jaką jest Chrystus. Dlatego zatrzymywali się tylko na zewnętrznych, fizycznych artefaktach, na rzeczach. I chrześcijaństwo w pierwszym wieku również musiało przejść podobną drogę. Musieli opuścić całkowicie świątynię. Na początku trwali w jedności, w łamaniu chleba, ale przebywali w świątyni, na terenie świątyni. Cały czas na początku jeszcze nie byli w stanie zrozumieć, że Jezus Chrystus był tą doskonałą ofiarą. Ale to się pogłębiało. Z każdym dniem, z każdym miesiącem, z każdym rokiem Duch Święty pracował w nich, żeby pokazać im, że to oni są tą właściwą świątynią. I chociaż Kościół w Jerozolimie pod przewództwem Jakuba Młodszego był nastawiony właśnie na to, żeby zachowywać prawo mojżeszowe, oprócz wiary w Jezusa, I gdy Paweł w 21 rozdziale Dziejów Apostolskich przybywa do Jerozolimy, słyszy od ludzi z otoczenia Jakuba i od samego Jakuba, że tylu, tylu faryzeuszy się nawróciło i wszyscy gorliwie trzymają się prawa, ale mają Pawłowi za złe to, że Paweł głosi odejście od prawa, że Paweł głosił wypełnienie prawa w Chrystusie. Oni tego nie rozumieli. Dlatego Paweł był prześladowany. Dlatego Paweł był pomawiany o to, że zachęca do grzechu. Tymczasem Paweł mówił, że Bóg nie jest legalistą, że Bóg nie sądzi nas według naszych uczynków, dlatego że gdyby tak było, wszyscy musielibyśmy wejść w potępienie. A Bóg nie posłał swojego Syna po to, żeby świat potępić. I Paweł mówi, kto nas potępi? Nas chrześcijan. Kto nas potępi? Bóg, który usprawiedliwia bezbożnego? Bóg, który wydał swojego własnego Syna? To On miałby nas potępić. Więc gdy czytamy Dzieje Apostolskie, musimy wziąć pod uwagę tą 40-letnią wędrówkę od momentu ukrzyżowania i zmartwychwstania Pana Jezusa i Dnia Pięćdziesiątnicy, czyli zesłania Ducha Świętego, żeby wypełnić kolejne święto w prawie. Jezus musiał wypełnić wszystkie święta, żeby przekazać królowanie Bogu. I ten okres przejściowy właśnie między 30 rokiem naszej ery do 70 roku naszej ery, do momentu zburzenia Jerozolimy, był okresem przejściowym, gdzie Kościół wzrastał w poznaniu coraz to większym odnośnie łaski Pana Jezusa. Odnośnie tego, że poganie nie muszą znać prawa, a poznać tylko zbawcze dzieło Chrystusa, aby wejść w Jego tożsamość i być zbawionym tu i teraz, tak jak stoisz, możesz być zbawiony. I tego doświadczył Piotr w domu Korneliusza, gdy ogłosił im Ewangelię, ogłosił im prawdę o Bożej zbawczej miłości, o miłosiernej zbawczej łasce wylanej w Jezusie Chrystusie, o przebaczeniu grzechów każdemu, kto uwierzy, że Jezus Chrystus w swoim ciele poniósł grzech każdego z nas i pozwolił, żeby nasz stary człowiek właśnie w nim został ukrzyżowany. Ponieważ gdy Jezus był ukrzyżowany, z jego serca płynęła tylko miłość i przebaczenie. Miłość i przebaczenie.
I gdy to zrozumiemy, zaczniemy bardziej widzieć taki sens logiczny, przyczynowo-skutkowy w wydarzeniach opisanych w dziejach apostolskich. Dzieje apostolskie są zapisem, ale niekoniecznie przepisem, że my musimy robić wszystko tak samo. Dlatego, że było wiele różnych sytuacji, które tak naprawdę jedna mogłaby przeczyć drugiej. Czasami uczniowie byli chrzczeni w imię Pana Jezusa, ale nie mieli Ducha Świętego. I tak było w przypadku Filipa. Oni nie otrzymali jeszcze Ducha Świętego. Piotr i Jan musieli przyjechać, żeby oni otrzymali Ducha Świętego. Innym razem działo się to równocześnie. Czyli człowiek wyznawał wiarę i natychmiast był chrzczony w wodzie. Innym razem, tak jak w przypadku Korneliusza, najpierw zostali napełnieni Duchem Świętym i zbawieni. I Piotr powiedział, że nie można im odmówić chrztu. Nie powiedział, że jest to nakaz. Powiedział, że tego chrztu po prostu nie można im odmówić. To wszystko było po to, żeby oni zaczęli rozumieć, że Duch Święty jest właściwą substancją. Chrystus w nas to jest właściwa substancja. Wszystkie inne rzeczy są tylko artefaktami. I dopóki będziemy w tych materialnych rytuałach dostrzegać rzeczywistość, będą one nas odgradzały od tej właściwej dojrzałości w poznaniu łaski Pana Jezusa i zrozumieniu, że Bóg nie jest legalistą, ale Bóg jest miłosiernym Ojcem i Duch Święty chce nas uczyć, każdego z nas, właśnie tego synostwa w relacji syn-ojciec, ponieważ Duch Święty jest duchem Jezusa Chrystusa i tak jak Jezus, syn do Ojca, się zwraca i ma relację z Nim, Duch Święty, to jest ten sam Duch Święty, który chce, żebyśmy my mieli to samo. Żeby Chrystus nie tylko był ujawniony nam, ale w nas. Żeby Chrystus był ujawniony w nas. Tak jak miał apostoł Paweł. On nie tylko znał Chrystusa zewnętrznie, on znał Chrystusa od wewnątrz, bo Duch Święty ujawnił w nim synostwo. Paweł był jak syn. Wcześniej mówił, że gdy byłem dzieckiem, mówiłem jak dziecko i myślałem jak dziecko. I jest to porównanie do tego, że gdy dziecko jest małe, ma jeszcze niedojrzałe spojrzenie na rzeczywistość. Podobnie człowiek będący pod prawem, człowiek, który nie wie, nie ma doświadczenia, nie rozumie tego, nie ma tego wewnętrznego objawienia, że Bóg jest tatusiem, jego wszechmogącym tatusiem, Abba Ojcem.
i że nic nie stoi na przeszkodzie, żeby przyjść do tego Ojca i rzucić Mu się w ramiona, tak po prostu, to dopóki tego nie mamy, jesteśmy jak dzieci, które nie rozumieją jeszcze rzeczywistości i dzieci zatrzymują się na zabawkach, bo te zabawki i różne bajki, opowieści mają na celu im coś uświadomić, ale dziecko ma jeszcze dziecięcy umysł. Natomiast w Chrystusie my jesteśmy już w dojrzałości. Jesteśmy dojrzałym człowiekiem, dojrzałą kobietą i mężczyzną i w nim jesteśmy w stanie wejść w głębię i prawdę tego rzeczywistego objawienia. Chrystus w nas. I już nie tylko nadzieja chwały, bo to było jeszcze przed zburzeniem Jerozolimy, przed tym jak Pan Jezus musiał wypełnić wszystkie święta prawa, żeby ustanowić swoje królestwo w sercach wierzących. Dlatego musiał wypełnić kolejne święta prawa, które były związane z Jego powrotem. Tak jak arcykapłan wychodził po złożeniu ofiary z miejsca najświętszego, wychodził do ludu, który go oczekiwał. I tak samo kończy się 9 rozdział listu do Hebrajczyków, że pierwszy raz Jezus ukazał się w związku z grzechem, aby zakończyć grzech, ale drugi raz miał ukazać się, pisze ten autor, to jeszcze było przed zburzeniem Jerozolimy, drugi raz miał ukazać się nie w związku z grzechem, ale ku zbawieniu tych, którzy go oczekują niecierpliwie. I tak właśnie to było wypełnienie dnia Jom Kippur, dnia Przebłagania, gdy najwyższy kapłan wchodził z krwią byka do miejsca najświętszego, po czym wychodził z tą krwią, przepraszam za hałas, po czym wychodził z tą krwią, może już inaczej, wychodził bez krwi, przepraszam, bo samochód mnie rozproszył. Wychodził już bez krwi, krew została przyjęta. Wychodził bez krwi, ogłaszając pokój ludowi, który go oczekiwał. To był powrót najwyższego kapłana. I tak samo powrót Jezusa Chrystusa dotyczył wypełnienia się wszystkich świąt i proroctw związanych z Jego zbawczym dziełem. Kochani, na tym może zakończę. Krótki film, kilka przemyśleń dla Was, ale po to, żebyście już nie mieli zasłony na oczach, ale żebyście wyraźnie widzieli Jezusa Chrystusa. My mamy różne doświadczenia życiowe i te doświadczenia życiowe, czasami bolesne, czasem jakieś nasze upadki, choroby, problemy emocjonalne. One wszystkie próbują nam przysłonić Chrystusa i mówią nam: zobacz, nie ma tu Chrystusa, bo cierpisz. Nie ma tu Chrystusa, bo upadłeś tak czy inaczej.
Ale to jest nieprawda, bo Bóg nie postępuje z nami według naszych upadków, ale patrzy na to, czy my polegamy na Jego zbawczym dziele i na Jego wierności, która była dziełem krzyża, dziełem jedynie Ojca i Syna, więc dzieło zbawcze było jedynie dziełem Ojca i Syna, aby nas wybawić. Trzymajcie się, kochani, pozdrawiam.